W normalnych czasach byłoby bardzo wiele tematów bilateralnych do omówienia i krótko dotknęliśmy ich również. <clears throat> Jednak dzisiaj tematem oczywistym dla nas jest wyłącznie Ukraina i o tym rozmawialiśmy z panem prezydentem. Poświęciliśmy bardzo dużo czasu na to, żeby dogłębnie omówić sposób, w jaki można, na sposoby, na jakie można pomóc Ukrainie w walce o suwerenność, ale także w tym strasznym czasie z punktu widzenia kryzysu humanitarnego. Rosja zaatakowała w sposób niesprowokowany, w brutalny sposób Ukrainę. Niszczy miasta, niszczy normalne życie, ale dopuszcza się również zbrodni wojennych. I nie tylko potępiliśmy z panem prezydentem <clears throat> te zbrodnie wojenne, ale także uzgodniliśmy, w jaki sposób Szwajcaria, która nie jest krajem członkowskim Unii Europejskiej, ale leży przecież w środku Europy, mogłaby brać udział w kolektywnym działaniu, przeciwstawianiu się tej brutalnej sile wojskowej, która niszczy, depcze prawa człowieka, depcze prawa międzynarodowe na Ukrainie. I tutaj podstawowym działaniem, które omówiliśmy, są różnego rodzaju mechanizmy sankcyjne. Za parę dni w Brukseli na Radzie Europejskiej będziemy dyskutować kolejne mechanizmy sankcyjne. Wiemy doskonale, że te pierwsze są już takimi, które mocno dotknęły gospodarkę rosyjską, ale cały czas jeszcze za mało. Szwajcaria jest miejscem, gdzie wielu oligarchów rosyjskich ulokowało swoje majątki. Tam muszą one zostać również w odpowiedni sposób potraktowane, czyli zamrożenie, konfiskata majątków szwajcarskich oligarchów i do tego oligarchów rosyjskich w Szwajcarii. I do tego namawiałem również pana prezydenta, żeby Szwajcaria bardzo zdecydowanie do tego tematu podeszła. Dziękuję także za gotowość, którą pan prezydent wyraził w odniesieniu do zarówno pracy przy kolejnych pakietach sankcyjnych, żeby odciąć ten tlen od machiny wojennej Putina, a także gotowość do niesienia pomocy w obszarze działań humanitarnych, czyli tu, gdzie Polska jest na pierwszej linii frontu. Polska, Polacy, polskie samorządy, państwo polskie, polskie organizacje pozarządowe pomagają w złagodzeniu tego gigantycznego, największego po II wojnie światowej kryzysu uchodźczego tutaj w Europie. Bardzo dokładnie omówiliśmy to z panem prezydentem, ponieważ Jesteśmy zdania, że trzeba dzisiaj przede wszystkim z jednej strony pomóc Ukraińcom obronić ich niepodległość, ich suwerenność, ale z drugiej strony zapobiegać poprzez to również, poprzez jak najszybsze doprowadzenie do pokoju na Ukrainie, zapobiegać kolejnym wielkim falom migracyjnym. I obaj mamy nadzieję, że zgodnie z intencjami tych uchodźców oni chcieliby wrócić do swojego ojczystego kraju. I mamy nadzieję, że tak się stanie, ale żeby tak się stało, musi zapanować na Ukrainie pokój i musimy doprowadzić do tego, że warunki życia na Ukrainie będą pozwalały poprzez odbudowę Ukrainy na przyjęcie tych ludzi z powrotem. I Szwajcaria, i Polska, i cała Unia Europejska są gotowe do wielkiego planu odbudowy po zakończeniu wojny, który oby jak najszybciej nastąpił. Dziś koncentrujemy się na tym, co tu i teraz, ale pozostajemy z nadzieją na to, że warunki pozwolą, miejmy nadzieję niedługo, na to, żeby myśleć o odbudowie Ukrainy, o powrocie uchodźców na Ukrainę, ale niestety dzisiaj cały czas jeszcze koncentrujemy się na politycznych, dyplomatycznych działaniach, w jaki sposób pomóc w doprowadzeniu do zakończenia wojny, do tego, żeby żołnierze rosyjscy wyszli, czołgi rosyjskie wyjechały z Ukrainy. To jest dzisiaj absolutnie najważniejsze. Dopomóc w tym może bardzo zdecydowana polityka sankcji, sankcji gospodarczych na Rosję i ten temat był przedmiotem naszej wnikliwej analizy z panem prezydentem Szwajcarii i dziękuję za to zrozumienie, bo Szwajcaria nie jest krajem członkowskim Unii Europejskiej, ale powinna i deklaruje wolę pełnej współpracy na tym polu razem z Unią Europejską i z Polską. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie premierze, i bardzo proszę o zabranie głosu prezydenta Konfederacji Szwajcarskiej, pana Ignazio Cassisa.
Dziękuję. Bardzo dziękuję, panie premierze, za zaproszenie do Warszawy, do Polski. Żałuję, że spotykamy się w tak trudnych aktualnie warunkach, ale jestem bardzo rad, że doszło do tego spotkania. Chętnie przybyłbym w październiku ubiegłego roku. Chciałem odwiedzić mojego kolegę ministra spraw zagranicznych, ale ze względów zdrowotnych niestety nie było to możliwe. Tym bardziej ważne jest dla mnie, że mogłem przybyć dzisiaj, mimo że warunki są niestety takie, warunki wojny. Rosyjska agresja na Ukrainę jest ciężkim naruszeniem prawa międzynarodowego. Szwajcaria najostrzej To krytykuje. Mamy cały czas zagrożenie, które się utrzymuje i świat po tej wojnie nie będzie taki sam jak wcześniej przed tą wojną. Jeżeli od strony prawa międzynarodowego, politycznego i moralnego nie godzimy się z tą agresją Rosji w Ukrainie, to powinniśmy jednak coś uczynić i dlatego też Szwajcaria postanowiła zastosować wszystkie sankcje unijne wobec Rosji, które zostały do tej pory uchwalone. Czwarty pakiet sankcji w ubiegły piątek przez rząd Szwajcarii został uchwalony i będziemy go stosować. Oczekiwania, że Szwajcaria będzie dostarczała broń, czy też militarnie się zaangażuje w sposób pośredni, nie mogą zostać jednak spełnione ze względu na neutralność Szwajcarii. Chciałbym teraz przejść do tematu uchodźców. Uchodźcy w Polsce, liczby są wielkie. Państwo znacie te liczby. Osobiście jestem pod wielkim wrażeniem polskiej solidarności wobec uchodźców, wobec tych ludzi, którzy przybywają z Ukrainy. Rozumiem, że ze względu na historię również Polska utrzymuje tak ścisłe związki z zachodnią Ukrainą i myślę, że również diaspora ukraińska była bardzo duża już przed wojną, licząca prawie 1,5 miliona ludzi, ale mimo wszystko podziwiamy bardzo to wszystko, co Polacy robią tutaj w Polsce i w Warszawie. Zasługuje to na najwyższe słowa uznania ze strony naszego kraju, również i my w Szwajcarii. Mamy uchodźców wojennych, mamy ludzi, którzy chronią się u nas. Stan na wczoraj około 10 tysięcy osób przyjęliśmy z Ukrainy. Przede wszystkim w 80% kobiety, 40% małoletni. Pierwsza fala to była fala ludzi, którzy już mają krewnych w Szwajcarii, wcześniej mieli, natomiast teraz fala nadchodzi ludzi, którzy nie mają nikogo w Szwajcarii. Szwajcaria odpowiednio się przygotowywuje, żeby ci ludzie mogli zostać zaopiekowani, żebyśmy mogli się nimi zaopiekować, żebyśmy mogli ich przyjąć w sposób możliwie jak najlepszy. Ta humanitarna tradycja powiązana jest również nie tylko z przyjmowaniem uchodźców z samej Szwajcarii, ale również z działaniami na miejscu. Zawsze byliśmy, jesteśmy obecni w Ukrainie, na granicy.
Mamy takie humanitarne hotspoty wzdłuż całej granicy polskiej, aż po Mołdawię. Dzisiaj wieczorem lecę do Mołdawii, żeby też zobaczyć na miejscu, jaki rodzaj pomocy możemy świadczyć na miejscu we współpracy z miejscowymi władzami. Ponad 500 ton różnego materiału pomocowego dostarczyliśmy na granicę do Ukrainy i kolejne dostawy są planowane. Bundesrat, a więc rząd Szwajcarii, w ubiegły piątek przeznaczył 80 milionów franków dodatkowych kredytów na rzecz pomocy humanitarnej. Mamy 5,5 miliona mieszkańców w Szwajcarii. Widzicie Państwo, ile to wypada na głowę i to napełnia mnie też dumą, że ludność Szwajcarii, nasze społeczeństwo dobrowolnie gotowe jest w ramach aktów solidarności przeznaczyć, wyasygnować dalszych 80 milionów franków na pomoc humanitarną i to pokazuje, jak bardzo ludzie współczują, jak bardzo solidaryzują się z uchodźcami i z narodem ukraińskim. Niestety dzisiaj nasze spotkanie koncentrowało się przede wszystkim na wojnie w Ukrainie, na konsekwencjach militarnych, geopolitycznych i mowa była o tym, jakie będą właściwe rzeczywiście ramy dyskusji na temat struktur geopolitycznych Europy po wojnie. Taki dzień nadejdzie, ten dzień po wojnie, nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale potrzebujemy takiego pakietu, gdzie dyskusje polityczne będą możliwe. Polska znajduje się akurat w tym momencie, sprawując prezydencję w OBWE, właśnie w takiej sytuacji, że przewodniczy organizacji, która rzeczywiście może takie struktury tworzyć i życzę moim kolegom, koleżankom, panu premierowi wszystkiego dobrego, też panu ministrowi spraw zagranicznych, żeby rzeczywiście mieli siłę, żeby ta organizacja była odpowiednio przygotowana na czas po wojnie. Byłem niedawno w Wiedniu, zanim wybuchła jeszcze wojna i chodziło o plan działania na lata 22-25 Szwajcarii w ramach OBWE i tutaj chodzi też o odpowiednie, godne świętowanie 50-lecia OBWE w ramach działań restrukturyzacyjnych. To były jeszcze piękne prognozy wtedy, ale niestety już ta pogoda się zmieniła wobec tych prognoz, które były wtedy, ale akurat ten kierunek działania będzie ten sam. To znaczy potrzebujemy organizacji, która jest rzeczywiście odpowiednio przygotowana do spełnienia tych wszystkich misji działań. Bardzo serdecznie dziękuję panu premierowi za przyjęcie w dniu dzisiejszym i bardzo dziękuję za tą bardzo otwartą dyskusję i bardzo sobie ceniliśmy, panie premierze, tę możliwość tej rozmowy.